Duch? Jesteś tutaj?
Aha.
O nie, tęczowy duch. Spójrz na drzwi.
O nie, co my zrobimy?
Idziemy na polowanie na tęczowego ducha. Alex, spójrz, to fioletowe drzwi. Musimy znaleźć fioletowego ducha. Alex, musisz sprawdzić, czy duch jest pod kanapą.
Okej. Nic tu nie ma.
Alex, może jest za obrazkiem.
Nie, nie ma go tu.
Może jest w namiocie.
Nie ma go w namiocie.
Gdzie on może być?
Jest za zasłoną.
Alex, patrz! Zostawił fioletowy klucz. Teraz możemy otworzyć fioletowe drzwi. Alex, spójrz, czerwone drzwi. Musimy znaleźć czerwonego ducha.
Okej, sprawdzę pod stołem.
Jest tam?
Nie, nie ma go.
Może jest w szafie. Sprawdźmy tam.
Tak. Cześć. Nie ma go tutaj.
Gdzie on może być?
Tam. Jest za łóżkiem.
Alex, spójrz! Zostawił czerwony klucz. Możemy teraz otworzyć czerwone drzwi. Spójrz, Alex, zielone drzwi! Musimy znaleźć zielonego ducha.
Okej, sprawdźmy.
Jest tam?
Nic tu nie ma.
Alex, może jest pod łóżkiem.
Nie, nie ma go tam. Może jest w kołysce.
Tu też go nie ma. Gdzie on może być?
Jest za lustrem.
A? Cóż, te duchy wcale nie były takie straszne. Już się nie boję.
Ja też. Pobawmy się. Słyszałaś to?
Tak, słyszałam. Co to może być? To tęczowe duchy, uciekajmy!
Alex, zobacz! Chcą nam dać słodycze! Przepraszamy, nie wiedzieliśmy, co o was myśleć, prawda?
Tak.
Cool.